Cześć, w tym filmie pokażę wam, w jaki sposób edytować prawdziwych piłkarzy w FC24 oraz następstwach tej gry, bo te sposoby raczej zawsze będą działać. Pokażę wam to na dwóch przykładach i zaczynamy od pisania sobie RDBM. Wyskakuje nam Revolution DB Master 24, wchodzimy, zjeżdżamy na sam dół, klikamy sobie to Download Mega, wyskakuje nam pobieranie tego, klikamy oczywiście pobierz. No i jak już wszystko wypakujemy, wyświetli nam się taki pliczek, wchodzimy w niego, następnie w lewym górnym rogu klikamy na ten folder, wyświetlają nam się składy w FIFA, no i raczej wchodzimy w te najnowsze po prostu. To nam się chwilę ładuje. No i już wszystko mamy. Widzicie tutaj dużo różnych kategorii po lewej stronie. Można tutaj dodawać na przykład stroje drużyn, ale my skupimy się dzisiaj na edytowaniu zawodników, więc wchodzimy w kategorię Players. Tutaj mamy jeszcze więcej jakichś losowych liczb i niech was to nie przerazi. Teraz, aby wyszukać tutaj dowolnego zawodnika, wchodzimy w przeglądarce na stronę SoFIFA i musimy wyszukać naszego dowolnego zawodnika, więc wpisujemy sobie name, na przykład Ronaldo. Mamy Cristiano Ronaldo, wybieramy go, przechodzimy trochę niżej i szukamy jego ID, które nam się tutaj wyświetla, 20801. Kopiujemy je. Teraz klikamy sobie na Player ID, na którejś z tych liczb po prostu, żebyśmy byli w tej kolumnie i w polu wyszukiwania wklejamy to, co skopiowaliśmy, czyli ten Player ID Ronaldo. Klikamy na lupę i tutaj mamy Ronaldo. To jest Cristiano Ronaldo, więc teraz możemy edytować wszystko, co związane z Ronaldo. First Name ID, wchodzimy w to i tu wyświetla nam się Cristiano Ronaldo. Możemy tutaj to zmienić, na przykład na Ronaldinho. Nazwisko mamy, czyli last name ID, mamy common ID, czyli taka jego główna nazwa Cristiano Ronaldo po prostu. Nazwisko na koszulce, data urodzenia, możemy ją tutaj sobie zmieniać, narodowość, wzrost, waga i wszystkie statystyki. Możemy też edytować różne drużyny, na przykład Liverpool. Możemy im zmieniać taktykę, wykonawcy rzutów karnych i zdecydowanie wiele, wiele, wiele więcej. Strona, która pozwala na dużo edytowania, ale faktycznie ludzie głównie wykorzystują ją do edytowania strojów. I żeby zapisać zmiany, wystarczy kliknąć w tą ikonkę Save. To była pierwsza aplikacja, a teraz przejdziemy sobie do drugiej, którą już będziemy edytowali zawodników wewnątrz gry. Żeby ją znaleźć, wystarczy wpisać Live Editor. Teraz wyświetlają nam się dwa linki, my klikamy ten drugi ze strony Patreon. Następnie klikamy na ikonkę pana Arnaktu, na nick Arnaktu. Przechodzimy do jego głównej strony, zjeżdżamy niżej. I jeśli chodzi o Live Editora, to można tutaj sobie wykupić licencję, żeby mieć go od razu po wydaniu, ale po jakimś tygodniu ten kolega wypuszcza go za darmo, więc po prostu wystarczy poczekać. Schodzimy sobie niżej i wyświetla nam się najnowsze, czyli opublikowane 7 dni wcześniej. Tutaj widzimy Live Editor, można tutaj też pobrać Cheat Table oraz Cheat Engine. Wchodzimy w Live Editor i wyświetla nam się tutaj do niego link, klikamy w niego i już nam się pobiera. Następnie jak wypakujemy wszystko, tyle plików tutaj będzie. My wchodzimy sobie w launcher.exe, wyświetla nam się informacja, że to może być niebezpieczne, ale ogólnie to nie jest. Tylko nie odpalajcie trybów multiplayer. I takie okienko, w którym klikamy Run Game. Udało nam się już odpalić FIFA i aby wejść w Live Editora, należy kliknąć przycisk F9. Tak możemy go otwierać i zamykać. Następnie możemy przejść do zakładki Players i wyszukać danego zawodnika. Na przykład Kane. Wyskakuje nam tutaj ich dużo, ale my wybieramy Harry'ego. Następnie klikamy Players Editor i możemy edytować wiele jego statystyk. Między innymi tutaj jego imię, nazwisko, maksymalny potencjał, gwiazdki, datę urodzenia oraz wszystkie atrybuty. I to jest świetne, bo dam na przykład 99 ataku i od razu tutaj nam się oblicza jego średnia ocena dzięki temu. Mogę dać 1 ataku i przez to ma 58. Mogę dokładnie wybierać sobie, którą statystykę ulepszyć. Możemy też tutaj dodawać playstyle, jak i playstyle plus. A dodatkową rzeczą jest wzrost, waga, styl głowy, biegu i inne fajne rzeczy. Można mu też zmieniać buty czy rękawice bramkarskie, jeśli tym bramkarzem by został. Naprawdę dużo opcji. Możemy też wejść w Teams, czyli drużyny i na przykład wpisać sobie Bayern Monachium, FC Bayern München, idziemy do Teams Editor, no i możemy zmieniać takie różne daty tutaj powstania czy inne rzeczy. Możemy też przejść bezpośrednio do zawodników tego klubu, zmieniać menedżera, stadion czy stroje. Jak to zapisać, jak już zrobimy? Należy wejść w Teams oraz Save. I ważną rzeczą jest to również, że możemy sobie tworzyć opcję zatrudnienia w tym klubie. Wystarczy kliknąć Create Job Offer i w karierze dostaniemy normalnie ofertę pracowania w tym klubie. Tutaj też jest takie coś jak Transfer History. Jest to przydatne w karierze. Ogólnie Live Editor jest świetny i bardzo w wielu rzeczach pomaga. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego i cześć.